Siemaneczko, z tej strony Oxygeny i dzisiaj chciałbym wam yy, pokazać noc z życia administratora. Nie jest to niestety dzień z życia administratora, ani dzień z życia supportera, jak wiecie. Yy, dużo osób mnie o to prosiło, abym tutaj dodał jakiś taki odcineczek, więc myślę sobie, nie mam co robić, nudzę się, no nagram, nie? Yy, z tego względu noc, iż nagrywam to w nocy, chyba jasne, i musiałem to tak nazwać, wyróżnić, ponieważ w nocy nie ma tylu raportów. W dzień jest tak zawalone, że nikt nie ogarnia w ogóle, cały czas coś nowego, cała mm, z prawej strony tablica, taka, taki blok biały stoi i, i co chwilę się powiększa, powiększa, powiększa. Lecz teraz nie jest tak dużo tego i myślę, że można tak ładnie zrobić. Mm, I pokażę wam, co robię i jak pomagam w sumie. Nie będzie dużo tych raportów, więc będzie też y, pokazanie wam L V nowego, jak otworzyli i, i co robię, jak nie ma raportów. Mm, co mogę jako administrator, co mi się zmieniło pomiędzy, co mi się zmieniło pomiędzy, no, co się zmieniło pomiędzy moją rangą na serwerze i tak dalej. Więc zaczynamy w sumie. Mam tu tylko kilka raportów. No to pierwszy. Mm, Elza i Daisy. Czym, ziomeczku, nie możesz wyjechać? Tym. Pierwsze, pierwsze wam pokażę, co mogę. Mogę sobie wchodzić do kogoś pojazdów, to jest fajne, przydatne, bo mogę wyjąć na przykład, o. I proszę. Hmm, chyba tylko to jest jego. Ogólnie to nie wiem, czemu to tak stoi, to nie powinno, więc to trzeba w ogóle odesłać. Mm, <laughs> to też tu nie powinno stać, to też. Nie, nie, tak to nie może stać. Zapamiętajcie, to też nie powinno stać, bo tutaj nie ma. Dobra. Mm, dzięki, bo dałeś mi mutę. Aha, <laughs> ja wcześniej temu ziomkowi mutę dałem, co, co mu Faggio wyciągałem. Nie, nie zachowywał się zbyt dobrze kulturalnie, więc musiałem to zrobić. Wybacz, ziomeczku. Ale no tak trzeba. Dobra. Mm, lecimy do następnego raporta, no co? Ojeju. Jedna jednego, na jedną osobę usunąłem raporta i usunęły się sześć raportów. O co tu chodzi? Mm, witam.
Mm. Gdzie jest jego Vincent? Tutaj, dobra. Koło siedziby T S A. Powiem wam, że muszę ograniczyć to, bo w odcinku Dnia Supportera po prostu mówiłem na głos komendy czasem. Nie ma sprawy. Mówiłem czasem na głos komendy i to denerwowało, ponieważ nie mogę tak robić. Nie mogę udostępniać komend po prostu i były tam przyczepiania się, no muszę to ogarnąć, sam do siebie czasem po prostu gadam. I tak wychodzi. Mm, anulujesz mi mód. Mm. Bo kolega był u mnie i pisał brzydko, proszę oksy. Dałem ci suba. Ojeju. Muszę mu napisać. Napisz apelację. Dobra. Można dać fix, bo administrator Z M K niedawno wysadził mi Chestera. No, pozdrawiam cię Z M K i Turbo Szwagier też ogólnie. Mm, nie mogę dawać fixów. Wybacz. No, jeżeli to... Aha, o mamuta. Jeżeli to była prawda, no to przykro mi Turbo, jeżeli to oglądasz, no ale nie mogę dać fixów, nawet jak ci wybuchną. Wybuch. Mogę ci tylko to wrzucić do... Aha. Mogę ci to do przecho wrzucić. Mm. Jeżeli o to chodzi, wyjmiesz go rozwalonego. Zaraz wam pokażę, jak to działa. Jeżeli wyjmie. Mm. Nagrywasz. O. No i tam trochę rozwalony, to się teraz zbugował. Aha. No i tak to wygląda. Koło, koła rozwalone. I zaraz pozdrawiam YouTube. Pozdrawiam cię również, mordko. Dobra. Mm. Remi się zbugowała. No to lecimy. O co tu chodzi? Oj, skoczyłem. Jaka F C R ka się zbugowała? Coś się stało? Już tu stoi. Fałszywy alarm, sorry. Spoko. Trzymaj się. Jesteś idiotą. Bym dopchnię, dopchnął go do mecha silnik i będzie ok, a ja nie będę jechać do mecha. Czemu mnie od idiotów wyzwał? Ja chciałem bardzo dobrze. Nieładnie. Mm.
A jak się zachowujesz? Nie chciałem auta w przecho. Piszę skargę, bo nie kazałem ci tepać auto do przecho, prosiłem, żeby dano mi fixed. O nie, nie, nie. Nie, tak nie będzie. Nie dam się wyzywać. Dlatego turbo wybacz, ale chciałem bardzo dobrze. Dam ci muta na trzy godziny. Dobrze, że tylko na trzy. C B K wobec administracji. No i poszło. Ogólnie o co kaman z C B K? C B K. Na M C B K. Całkowity brak kultury. Dobra. Kto tu pozdrawiał? Marcin G B jedenaście. Też cię pozdrawiam, dzięki. Mm, pozdrawiam YouTube i najzajebistszego admina. Chyba nie przekleństwo. Pozdrawiam cię, Syriusz, również, dzięki mordo. Od Norbiego, a więc wisi mi twoje mute. Co? I co ci to dało i tak jak mam mutę? Aha, no tak, on ma mutę. Więc wisi mi twoje... Dobra, jak ci wisi, to teraz patrzcie, co może administrator. Ja wam pokażę. Która jest godzina? Tak. Prześpisz się, może. Prześpi. Prześpij się. Mm. Prześpij się i ochłoń. I teraz poszło. No. Nie wolno, tak nie wolno, turbo. Niestety musiałem cię zbanować na sześć godzin. Dobrze, że tylko na sześć godzin. Ja nie, ja opisuję twoje nieumyślne zachowanie. Dobrze, nieumyślne. Chciałem dobrze, a wyszło jak zawsze. Mm, no, są takie osoby po prostu. Nie mogę dawać fiksów, wiadomo. Jedynie jak ktoś, jak coś wybuchło, o, to jest jego auto. Jedynie jak coś wybuchło, to mogę do przecho dać, a z przecho akurat wtedy on sobie wyjmie i musi dojechać. Ogólnie tutaj macie auto do wygrania w konkursie i piszę na nim wszystko na, na forum w dziale ogłoszenia. To jest to autko, które właśnie odcinek temu tam sobie lajkujecie, wszystko ogarniacie, żeby je wygrać i za niedługo pewnie jakieś tam wyniki ogłoszę. Nie wiem jeszcze kiedy, ale na pewno ogłoszę. Jak nie w ten weekend teraz, to jakoś w tygodniu pewnie będzie, więc o to się nie bójcie. Wylosuję to ładnie. No i to piękne coś na coś trafi. Jest już zrobiona praca w Bysat Marine. Oj. Nie wiem nic o pracy tam. Wybacz. Yy, jazda pod prąd. Aha, Turbo Szwagier zreportował Marciena. Okej, jak coś se luknę. Nie zrobić konta na forum, a chciałbym być policjantem, już byłem raz. Hmm. Rekrutacja jest zamknięta. Jeżeli będzie otwarta, to Zostaniesz o tym poinformowany. Może sprawdzić mi ostatniego kierowcę w sawannie mojej, bo dałem na gang i rozwalona. A nie ma sprawy. To idziemy sprawdzać. To ta sawanna. <laughs> Jego nick. On zmienił nick oczywiście. Serio. <laughs> Spoko, Rudy, spoko. Yy, odbanujesz go? Proszę, miał grać i jest nowy, już nie będzie specjalnie pobierał M T A. Ojeju. Nie odbanuję. Yy, dostał to, na co zasługiwał. Nic mu nie da. Pobranie nowego M T A. Jest to ban na serial. Oj. Jest to ban na serial. Fajne filmy na YouTube. Dzięki, ale war zwarnować ci muszę. Rapsy nie służą od tego. Dobra. Te ważniejsza z rzecz. Z rzecz, no z rzeczy. Muszę wam opowiedzieć coś o L V. Albo nie. Może pierw o salonach w sumie. To po co ja tak latam? Dobra. Pierw wam o salonach powiem, więc zostały niedawno przez Bolka dodane nowe salony. Mhm. Zaraz wam pokażę. Wprowadzone do salonów nowe auta i tak dalej. Oczywiście ortwal... Oj, wybaczcie, że, jak, tfu, że coś tak zaskrzypiało. Otwarte L V, nowy prezydentem w L V jest Zbyku. Mm, co do tego, to konwojowaliśmy go razem z S A P D, których bardzo którym bardzo dziękuję za to i pozdrawiam oczywiście was wszystkich. Yy, co tu mam jeszcze powiedzieć? No wyszło świetnie, zaraz wam powiem, co tam się zmieniło w L V i dlaczego było tak wielkie otwarcie. Więc pierwszy salon to, to ten biedny, który był, czyli tu macie Sultana za sto siedemdziesiąt ka, tu macie za sto siedemdziesiąt pięć Elegy, Comet za sto dziesięć, Bullet za dwieście osiemdziesiąt pięć, Banshee za dwieście. Oj, wybaczcie. Oj, dobra, ziewać mi się zachciało. Za trzydzieści pięć ka Buffalo i za, y, za dwadzieścia jeden ka Club i za sto pięć Super G T. Jeszcze mam jedno piętro, czyli Sabre nowiutkie za osiemdziesiąt ka, Intruder za pięćdziesiąt pięć ka, Bukaner jakoś tak za siedemdziesiąt pięć ka, Stratum za czterdzieści pięć, oczywiście Felcer, który już kiedyś też był, za czterdzieści dziewięć ka i Kadrona za piętnaście ka. To na tyle z tego salonu by wyszło. Aha, zbugowałem się, dobra. Teraz wam pokażę drugi salon.
Pokażę wam, jak to wygląda. Oczywiście też dodał go Bolek. Zostało, został on dodany kilka dni temu chyba w sumie. Został dodany e, lowriderów. Oczywiście też jest konkurs na te lowridery z tego salonu i tak dalej. Mm, macie wszystko oczywiście na forum, e, chyba w dziale ogłoszenia o konkursach. Event się wam na pewno... O, sorry, znowu ziewałem. Event na pewno wam się spodoba. Jest fajny i do wygrania jakieś tam lampeczki, jakieś fajne nagrody w sumie. Dobra. To autko nie może tu stać, bo tu nie ma nikogo w środku, dobra. Tutaj nie ma par... Oczywiście Tornado za sześćdziesiąt pięć ka, Broadway za osiemdziesiąt dziewięć i Tahoma za trzydzieści osiem ka. Tu macie Slamvana za ile? Za sto dwadzieścia siedem ka, Remington za sto piętnaście i Hermes za sto osiemdziesiąt ka. Sawkę macie za sześćdziesiąt siedem ka, Broadwaya, y, Blade'a fu, za osiemdziesiąt dziewięć ka i Voodoo za dziewięćdziesiąt dziewięć ka, które jest i to było na serwerze tydzień temu. Tydzień temu było jedyne na serwerze i do wygrania w konkursie. Yy, <clears throat> robiłem audycję i po prostu było do losowania. Ktoś go wygrał z czerwonymi lampkami. Oj, wybaczcie, znowu się zadziewać chciał. Z czerwonymi lampkami i licznikiem. Oczywiście też muszę powiedzieć, że licznik można tutaj mm, kolorować sobie. Jeszcze nie wiem gdzie, wiem, że gdzieś w L V. Tyle z tego wiem. Mm, ale wiem, że się da. Teraz wam pokażę. Wygląda te nowe L V i pod jakim względem ono się zmieniło. To my się tutaj tak szybko przemieścimy do L V. Tutaj tą autostradą, jak teraz widzicie, tutaj było konwojowanie, właśnie miało być konwojowanie tutaj Zbyka, czyli prezydenta L V, a było przez L S, ponieważ tutaj grupa Rodowitego, których wszystkich tam serdecznie pozdrawiam oczywiście, zaczęła nam przeszkadzać, a od tego oni są, żeby przeszkadzać nam w akcjach. No i zrobili napad na prezydenta, chcieli go odbić, ale im się oczywiście nie udało, bo było nas około pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, coś takiego. Bo wam powiem. Dobra, pierwsza nowość, która oczywiście została dodana i chyba najfajniejsza z tego wszystkiego, którym się cieszę, czy się wam cieszyć, czy płakać. Grałem tyle pieniędzy, bo przegrałem siedemset ka w tym kasynie już. Jak widać, zobaczcie, ile mam pieniędzy, tylko tyle. W banku również. Mm, muszę teraz tu ściszyć dźwięki. I to jest kasyno. Wchodzimy i mamy jednorękiego bandytę. Stawki sto, dwieście, czterysta, osiemset, tysiąc sześćset, trzy dwieście, sześć czterysta, sto dwadzieścia, nie, dwanaście osiemset, dwadzieścia pięć sześćset, pięćdziesiąt jeden dwieście, sto dwa ka, dwieście cztery ka, czterysta dziewięć ka i tyle. I potem znowu sto. I na tym tutaj to wygląda, iż mm, A ty znowu grasz. Ym, mamy stówę, no i jeżeli tą stówę na przykład wylosujemy trzy te same obrazki, w skrócie mówiąc oczywiście, to jak mamy Premium Plus, wygramy tą stawkę razy sześć, czyli sześć tysięcy. A jeżeli mamy bez Premium Plus, to razy pięć, czyli pięć tysięcy. No to próbujemy, zobaczymy te trzysta tutaj, co mam moje ostatnie. Może coś tu się wygra. Mhm, za każdym razem tak samo. Kolejny raz. <laughs> Ostatnie moje pieniądze, stuwa. No i tyle. O! Coś się zbugowało. A chyba to taki lag. No i tyle. I znowu przegrałem pieniądze. Oczywiście Rudy tutaj, który się spytał, czy też znowu gram, bo pożyczyłem od niego pięćdziesiąt k na to. I znowu wszystko przypieprzyłem. Ja tutaj kocham pieniądze w boto wrzucać. Po prostu jak coś mam, od razu tu idę i podgłośnię sobie, o. Jak tutaj idę, to od razu to tutaj właśnie wykorzystuję, no i tak dalej. Więc w sumie tak to wygląda. Teraz wam pokażę nowe salony. Tutaj coś jest, tylko chyba tutaj jest to do liczników, bo nie mam pojęcia, bo jeszcze, fu, jeszcze przy tych licznikach nie byłem, więc wam nie powiem. Nie. Tutaj stoją dwa nowe pojazdy. Wiedziałem, zakaz wjazdu, dobra. Żeby nie było, to zejdę. Tego nie widziałem. Infernus milion dwieście i Turismo milion. Ale ładnie. Kolejna dostawa czternasty jedenasty. Fajnie to zrobiliście. Nawet nie wiedziałem o takim czymś. Dziwne. Czekajcie. Dobra. Tepniemy się, polecimy w sumie do kolejnej rzeczy. Czyli do tutaj, tutaj jest otwarty nowy tuning. Chyba kojarzycie, tam jest amunicja i tutaj się jedzie i tu macie nowy tuning. Nie zamknięty <laughs> oczywiście. Tutaj Trico jest posiadaczką tego tuningu. Też cię pozdrawiam, Trico, myślę, że to oglądasz. <laughs> No i co tutaj jest? Tutaj też nie wiem, co to jest za autko tutaj. Mm, blip na mapie znaczy taki. Aha, mechanik chyba. No, mechanik. Dobra. Mm. Zaraz wam pokażę. Yy, kolejnego nowe... O cholera. Dobra, tu można wyjechać. Kolejny nowy salon, czyli salon z pojazdami off-road. Też fajna rzecz. Boluś dodawał kilka dni temu. Również. Nie wiem, to było w środę albo w czwartek, nie pamiętam. Zaraz wam pokażę, jak to ładnie wyszło. Tutaj skręcamy. Oczywiście wszystko w L V, teraz wam pokazuję, chyba w sumie widzicie. Dobra. I tu jest ten salon z offroadami, a tam z motorkami, nawet nie wiedziałem, ale fajnie. Teraz tak. Mm, tu macie B F-a, tu macie Mesę. Sanchez oczywiście. Bobcat. Rancher.
Tu macie Sand Kinga. Tu Huntley. Tu macie Landstalkera i Yosemite. Tu jeszcze też coś stało, ale nie pamiętam co. Taki, taki pojazd z samymi mm, takimi rurkami. Nie pamiętam, on jest na piach. Tak. Tu, tu macie Wayfarera. Tu macie Quada. Quad strasznie tani jest. Freeway osiemdziesiąt osiem koła. Tego salonu nie widziałem jeszcze. Faggio B F czterysta, tylko sześćdziesiąt K. Yy, sto piętnaście F C R K. Oho. I co tu jeszcze? Nic, tu coś może stało. Ciekawe co. Nie mam pojęcia. No i czekajcie. Tam jeszcze jakieś nowe te są. Aha, jeszcze wam giełdę pokażę. Dobra. Teraz wam mogę pokazać level V. Widzicie, rapsów do teraz nie ma. Jest noc, jest spokój. Jest spokój, nikt, nikt tutaj na razie po pomocy nie potrzebuje. Się nie skarży na nikogo. Czyli tak można sobie jeździć po tym L V S F czy coś, L S. Jak się nie znudzi, to można sobie jeździć i tam patrzeć, co się dzieje. Albo sobie po prostu zarabiać, jak w moim przypadku, bo pieniędzy to ja nie mam. O! To jest giełda w L V. I tu jest normalna giełda. Możecie tutaj też również wystawiać wszystko. Mm, o, jakiś master sobie mananki wystawił. Super. Następny master, master, master. Ja tak pół giełdy zawaliłem ostatnio moimi pojazdami tutaj. <laughs> No i tyle z tej giełdy by było. To jest giełda w L V. Mhm. Ja to jednak kierowca jestem. Tu jest jeszcze jakiś samochodzik. Pojedziemy zobaczyć, bo ja naprawdę nie wiem, co tam jest dodane. <laughs> Nie byłem chyba. No nie, nie byłem. Tak myślę. A nie, byłem, przecież tu jest cygan. Dobra. I tu jest cygan, do którego byłem, byłem. Ale nie ma nic u cygana. A to dziwne. Usunęli, czyżby? Yy, dalej. Jedziemy dalej i co wam pokazać? Gokardy to już były dawno. W sumie. Więc chyba nie muszę wam tego pokazać. Mm, gokardy są koło szpitala tam w L V. Albo bardziej, jak wam to powiedzieć, koło tej areny takiej tam, gdzie wyścigi były. Nie będę teraz... Albo w sumie... Dobra, pojadę tam. Pojadę, bo mam po drodze. Tam, gdzie chcę jechać, akurat tam będę obok tego, to wam tylko...
Gokardy, co do gokardów? Jest tor gokardowy. Yy, większej filozofii tam nie ma, no wynajmuje się gokarda. Kolor chyba też można tam zmienić. Dalej. Fajne, fajne. Można się pobawić fajnie z kumplami, czy jakieś eventy porobić po prostu na gokardach. I gokardy znajdują się tutaj na prawo, czyli mówiłem koło tej areny, koło tego stadionu, jak kto woli. Dobra, wiatr. Chyba można wjeżdżać. Tu już nie ma gokardów? Dobra, dobrze, że sprawdziłem, bo tu już gokardów nie ma. O cholera, nie wiedziałem, że w ogóle jest gokardy. <laughs> Jaki jestem opóźniony w tym L V, naprawdę. Ja cały czas tylko pomagam, czy coś nie patrzę na to. Tu mamy oczywiście garaże. Można kupować, zamykać, chować tam auta i tak dalej. Fajna sprawa też dodali tutaj na serwerze. Garaże w L V można sobie kupywać, o. Na własność oczywiście. Jak kupimy sobie garaż, możemy tam chować pojazdy. Co się stało? Nie wiem, co to było. Dobra, jedziemy dalej. I ostatnia rzecz, która chcę wam po-, którą chcę wam pokazać, bo już w sumie nie ma raportów, że wszystko najważniejsze powiedziałem. O cholera. To nowa praca. To oczywiście jest ten, mm, stacja paliw. Dokładnie. Tu mamy rondo dodane. Mm. Pokażę wam szybko tą stację paliw. Lecimy tam szybko. Może tym będzie szybciej. Tutaj. I lecimy. Ohoho. A muszę szybko jechać, bo mi zaraz nagranie się znowu utnie. Bo już nagrywałem dziesięć minut, nie? Jak tutaj robiłem rapsy i pomagałem. Dużo pozdrowień poszło, już nie pamiętam dla kogo to było. I, i tak wyszło, że mi ucięło. Boję się, że to też mi utnie, no ale oby tak nie było. Dobra. To jest, czyli praca Transmax przewozy. Macie ciężarówka firmy Transmax.
Wchodzimy do niej i mamy miejsce załadunku towaru dostawczego. No i klikamy rozpocznij pracę. Tryb pracy legalna, czyli macie tu zalety, brak możliwości nadania mandatu przez policję, czyli nie dostaniecie po prostu za towar mandat. Yy, większa ilość czasu, no wiadomo. I no i wady to jest mniejsze zarobki, lecz zalety pracy nielegalnej to są większe zarobki, a wady to jest mniejsza ilość czasu na dostarczenie ładunku i możliwość nadania mandatu przez policję za przewóz nielegalnych towarów. Czyli mm, wysokość mandatu trzysta pięćdziesiąt P L N chyba. Jak się nie, nie mylę, jak, jak pamiętam dobrze. No i jeżeli jedziecie z takim nielegalnym, to macie kolor czarny, jak widać. Jeżeli jedziecie z kolorem... W sumie pokazać wam? Dobra, pokażę. Mogę? Mogę? Legalna. Nie mogę, muszę wyjść i wejść. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Rozpocznij pracę legalna. O, a tu macie legalną. Od razu więcej czasu widać, gdzie jest ten punkt. Ojej, w, L, w S F, to nie będę jechał. Mm, a tu jest legalna i macie na zielono. Ogólnie wynagrodzenie za nielegalne około stu czterdziestu P L N-ów na Premium Plus, za legalną około pewnie dziewięćdziesięciu. Więc tak to... I to jest nowa praca. Mm, kopalnia została zamknięta z powodu wybuchu metanu. Kurier został również zamknięty z powodu bankructwa firmy, a złodziej z powodu złapania wszystkich złodziei. Jak to wygląda? Oczywiście na serwer cały czas są dodawane nowości, nowe prace, coś fajnego, aby wam się lepiej o wiele grało. Myślę, że wam się spodoba te rewolucje na serwerze, jak i nowe prace. Cały czas są w tworzeniu. I cały czas próbujemy wszystko zrobić, aby wam się grało jak najlepiej. Ja próbuję po pomagać jak tylko mogę, jak tylko mam czas, ponieważ ostatnio mam w ogóle mało czasu na komputer, bo mm, no mam swoje życie, mam sprawy prywatne, no i trudno to w sumie pogodzić z tym. Mm, nie gram już tak często, chodzę rzadko w sumie. A co do nagrywania to już w ogóle. No, nagrywam jak mogę. Teraz akurat mogę, więc nagrywam, <laughs> jak widać. No więc co? Chyba tyle w tym odcinku. Wszystko co najważniejsze wam pokazałem. Yy, pff, ja się z wami będę żegnał. No nie wiem do kiedy, nie wiem kiedy będzie następny odcineczek z takiej serii, czy to dzień z życia administratora, czy noc, czy cokolwiek. Ale myślę, że wam się spodoba. Tak jak chcieliście, tak jest. Yy, więc co? No nic, no ja się z wami żegnam. I myślę, że do następnego razu, do, us- do usłyszenia. Yy, więc trzymajcie się cieplutko. Na razie, papa. No i oczywiście cześć.